Justyna Żyła rozpoczyna dwa tysiące dziewiętnasty rok z zamiarem zrobienia szumnej kariery. W poprzednim zasłynęła z kontrowersyjnych wpisów na temat jej relacji z mężem, skoczkiem narciarskim Piotrem Żyłą. Dziś wpisy są przeszłością, podobnie jak ich małżeństwo. O celebrytce z gór będzie jeszcze w tym roku głośno. Wieści się jej szansę na karierę u boku innego mężczyzny. Justyna Żyła i kulisy jej rozwodu z Piotrem Żyłą śledziła w poprzednim roku cała Polska. Wszystko zaczęło się ponad dwanaście miesięcy temu, kiedy skoczkowie walczyli o medale Igrzysk Olimpijskich. Żyła zaatakowała publicznie swojego męża, zarzucając mu zdradę i pozostawienie samej z dwójką dzieci. Skoczek zdementował jej słowa. Relacji naprawić się nie udało. Justyna Żyła weźmie udział w tanecznym show. Para rozstała się na dobre po dwóch rozprawach przed sądem. Za porozumieniem stron udało się ustalić kompromis. Małżonkowie idą już przez życie oddzielnie. Nie da się ukryć, że publiczne wywlekanie prywatnych problemów dało Justynie Żyle rozgłos, o jakim wcześniej nie mogła myśleć. Popularność góralki, która naruszyła wizerunek najbardziej zakręconego skoczka Polski, poszła w górę. Była okładka magazynu Playboy, własny program Active Family, kobieta spróbowała swoich sił na YouTube, gotując przed internautami. A to nie wszystko. Serwisy informacyjne informują dziś, że Justyna Żyła wystąpi w tym roku w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami. Informacje o jej występie w show, razem z jedenastu innymi gwiazdami, podał tygodnik Świat i Ludzie i portal Viva kropka p l. Czy przy boku i pod skrzydłami któregoś z przystojnych tancerzy odbuduje swój wizerunek? To potwierdza, że była żona Piotra Żyły nie zamierza skończyć na rozpoznawalności i sławie zdobytej w dwa tysiące osiemnastym roku.
Z chęcią pozbyłaby się za to łatki byłej partnerki skoczka, która zdobyła sławę za cenę publicznego prania brudów. Tym razem chce już jednak działać wyłącznie na swój rachunek. Któż nie chciałby sukcesu u boku przystojnego tancerza? W showbiznesie zdają sobie sprawę, że po takim roku nazwisko Justyny Żyły pozostaje magnesem dla telewizji. To jedno z najgłośniejszych nazwisk w showbiznesie. W dodatku Justyna lubi tańczyć. Powinna udźwignąć stres, jaki wiąże się z występami na żywo i rywalizacją, cytuje anonimowo człowieka z produkcji Tańca z Gwiazdami portal Pomponik kropka p l. Zadziwiające w sprawie wydają się dziś relacje byłych małżonków. Justyna Żyła mówi już dziś o przyjaźni ważniejszej od miłości, aktywnie kibicowała skoczkowi wraz z dziećmi na pierwszym zawodach sezonu w Wiśle. I wierzy, że Piotr będzie osiągał dalsze sukcesy. Jedno jest pewne, ciepła relacja, pełna zrozumienia wychodzi im na dobre. Sama zainteresowana wydaje się podekscytowana nowymi wyzwaniami. Czy udźwignie stres związany z tańcem przed milionami widzów? Czy publika puści w niepamięć jej zeszłoroczne wyczyny, czy raczej łatka karierowiczki rozwodniczki będzie zbyt silna? O tym przekonamy się dopiero na wiosnę.